When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Witam Was wszystkich serdecznie w dzisiejszym materiale. Widzimy się po raz pierwszy w nowym dwa tysiące dwudziestym piątym roku. No i mam nadzieję naprawdę, że to będzie rok, który zmieni życie wielu z Was. Jeżeli macie milion, życzę Wam piętnastu milionów, jeżeli macie dziesięć tysięcy, życzę Wam chociażby stówki, no bo pewnie gracie już trochę bardziej ryzykownie z taką kwotą i każdemu z Was życzę z osobna, żeby zarobić w tym cyklu. Bitcoin buja się w granicach dziewięćdziesięciu ośmiu tysięcy dolarów i czekamy na decyzję, tak jak widzicie to na miniaturce. A oprócz tego dzisiaj trochę o altcoinach, trochę o różnego rodzaju projektach. Taka prasówka z pierwszych kilku dni nowego roku. Także jeżeli film Wam się spodoba, to zostawcie na koniec łapę w górę, zostawcie subskrypcję i przejdźmy bez zbędnego przedłużania do meritum. Na początku praca szuka człowieka. Poszukujemy do projektu PayCoinTax frontend dewelopera, który zna Next kropka J S oraz TypeScripta, więc jeżeli jesteś taką osobą i chciałbyś dorywczo, dodatkowo po godzinach współtworzyć z nami nasz projekt, no to oczywiście napisz do mnie wiadomość prywatną na Twitterze albo wyślij wiadomość na e-mail encyklopediakryptowalut małpa gmail kropka com i będziemy rozmawiać. Już parę osób się zgłosiło pod tym moim wpisie. Prowadzimy jakieś pierwsze rozmowy, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. No, aplikacja jeszcze, jeszcze jest poprawiana, jeszcze pewne rzeczy tam są dorabiane, natomiast mamy jeszcze spokojnie przecież cztery miesiące na to, żeby się rozliczyć, więc nie trzeba rzucać się już zaraz po nowym roku z tym wszystkim, no bo czasu jeszcze jest naprawdę sporo. Przechodząc jeszcze do mojego kanału na YouTube, to powiedziałem, że widzimy się pierwszy raz w tym roku, na żywo nazwijmy to, bo dwa dni temu wrzuciłem przecież na kanał jeszcze moją rozmowę z Łysym, z kryptoblogerem. Możecie ją sobie odsłuchać cały czas. O tym opowiadał trochę, dlaczego wyszedł tymczasowo z rynku w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, czym on się kierował wtedy, że z tego rynku wyszedł, jakie były pobudki, no i jakie wnioski oczywiście wyciągnął z tego roku na ten trwający dwa tysiące dwudziesty piąty, no i kiedy oczywiście Łysy planuje wyjść z rynku. A na sam koniec zeszłego roku mieliśmy przecież jeszcze live'a, poranek z krypto, po wielu, wielu latach już można powiedzieć. Z powrotem spotkaliśmy się o dziesiątej zero zero z kawką. Dzisiaj kawka tutaj też przy mnie oczywiście jest, więc porozmawialiśmy sobie tam, podpowiadałem na wasze różnego rodzaju pytania. No, dopytujecie się, czy wrócę do tego. Nie wrócę niestety do tych poranków z krypto. Zabierają one bardzo dużo czasu. Być może mniej niż przygotowanie takiego filmu, bo tu muszę znaleźć informacje, nagrać, zmontować, wrzucić i tak dalej, a ten live, no po znalezieniu informacji wy też tworzycie ten content, zadając różnego rodzaju pytania, te, które was właśnie interesują. Później sobie to tylko opublikowuję bez żadnego montażu i elo, dziękuję po robocie. Tutaj jest więcej pracy, natomiast no muszę o tej konkretnej godzinie się z Wami zobaczyć, a w przypadku filmu mogę tymczasem delikatnie manewrować. Więc jeżeli tak czy siak macie jakieś ciekawe pytania, to piszcie je w komentarzach. Może uzbiera nam się paczka tych pytań do jakiegoś Q and A, jakiegoś takiego ekstra odcinka. Zobaczymy, jak to wyjdzie, wszystko zależy od Was. Przejdźmy sobie do CoinGecko, dziewięćdziesiąt siedem dziewięćset w tym momencie za Bitcoina. E, wczoraj się śmiałem na Twitterze, że najlepiej radzących sobie projektach są te takie, no, zmieniające nasze życie. Projekty takie jak Bonk, projekty takie jak Butthole, projekty takie jak jakiś tam Fartcoin. Naprawdę gi-, giga, giga technologiczne projekty były w najlepiej radzących sobie, ale widać od no, mniej więcej tygodnia, półtora, że rynek z powrotem w pewnej części wraca do tych memcoinów. Tak jak mieliśmy przez pół roku w tej konsolidacji rynek memcoinów i one tam rosły najbardziej, tak potem pod koniec roku, ten listopad, znowu widzieliśmy wystrzał na tych projektach technologicznych, utility, jak to lubimy nazywać. Tak teraz część tych utility projektów zaczęła odbijać fakt faktem, natomiast dużo memcoinów, y, ruszyło bardzo, bardzo mocno. Dobra, Ethereum trzy tysiące sześćset. Zaczyna Ethereum w końcu odbijać mocniej niż Bitcoin. Wielokrotnie Wam to powtarzałem, że właśnie teraz, patrząc na cykliczność, jest moment, kiedy Ethereum powinno mocniej odbijać. Kiedy to Ethereum powinno robić to the moon, a Bitcoin sobie stabilnie, stabilnie będzie wchodził po tych schodach, natomiast Ethereum po tych schodach powinno wbiegać. No, tylko żeby się nie wywaliło i głupiego ryja sobie nie rozbiło, jak to mówił sławny, y, pan na filmiku z YouTube'a. Idziemy dalej. Pudgy Penguins, no one też tutaj troszkę odbiły, a najgorzej Tokenize Exchange, ale ten projekt bardzo mocno rośnie już od dłuższego czasu. Przejdźmy sobie na wykres. Jesteśmy akurat na giełdzie BingX. Jeżeli ktoś z Was nie ma jeszcze konta na tej giełdzie, no to oczywiście link macie w opisie, znajdziecie też u mnie na kanale film o tej giełdzie, jak tutaj się poruszać, jakie ma plusy, minusy, więc odsyłam Was do tego materiału. A tutaj wyznaczyłem dwie takie strefy. Pierwsza to jest dziewięćdziesiąt siedem i pół tysiąca dolarów. Tutaj jest dość spory wolumen w takiej mikroskali. E, też kilka razy ten poziom był testowany. No i jeżeli faktycznie on się nie utrzyma, no to możemy wrócić do tej, do tego dolnego range'a. I niektórzy twierdzą, że ja też ostatnio to napisałem na Twitterze, że może przy inauguracji Trumpa coś się wydarzyć. Może dojść do jakiegoś zamieszania. Odpukać, gdyby znowu próbowali jakiegoś postrzału, bo no, miało to już miejsce, tak? Miało to już miejsce, więc oby to się nie wydarzyło ponownie. A może jak tam Maciek z trzy dwa jeden crypto, jak nagry-, nagrywaliśmy wspólnie materiał, mówił, że jakaś mgła chemiczna przyjdzie nagle, jakiś event taki, który spowoduje właśnie duży spadek na rynkach. Nie tylko na krypto, ale też na pozostałych rynkach.
Tego musimy być cały czas świadomi, że jeszcze może coś się takiego wydarzyć. No i wtedy byłby ten zjazd taki ostatni przed tym najgrubszym wystrzałem do osiemdziesięciu kilku tysięcy nawet dolarów. Jeżeli jednak tutaj będzie reteścik, pójdziemy w górę, no to poziom sto jeden tysięcy dolarów, gdzie tutaj jest w cholerę wolumenu. Jak sobie popatrzycie na różnego rodzaju heatmapach, tu jest bardzo dużo kapitału ulokowanego, no to jak przebijemy ten poziom, to wtedy naprawdę droga na nowe szczyty otwarta, na sto piętnaście, sto dwadzieścia spokojnie tutaj możemy polecieć. Przechodząc dalej, no powiedziałem Wam właśnie o tym spadku możliwym, jeżeli będzie jakiś ciekawy event, coś się wydarzy. Natomiast z drugiej strony mamy dwa wskaźniki, to bardzo mocne wskaźniki, indykatory mówiące o tym, że jednak Bitcoin to zrobi zaraz nowe A T H. Rafał Zaorski trzeciego stycznia o godzinie siedemnastej powiedział, że zaczyna shortować Bitcoina od dziewięćdziesiąt siedem tysięcy czterysta. No to wracając na wykres, jak Rafał mówił, e, dziewięćdziesiąt siedem tysięcy czterysta, no to było tutaj mniej więcej <laughs> do tego samego dnia Bitcoin zrobił szpilę na dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy. Więc Rafał po raz kolejny niestety z tym nie trafił. Pytanie, czy zamknął pozycję, czy tej pozycji nie zamknął. Jeżeli nie zamknął, no to miał tymczasowo bardzo duży minus. No i teraz nadal jest na minusie. E, Jeżeli chodzi o ten drugi indykator, no to mamy oczywiście Jim Cramer, który mówi, że on bardzo lubi Bitcoina. Od pewnego czasu lubi tego Bitcoina, bo doskonale wiemy, że wcześniej z całych sił go hejtował i mówił, jaki to jest Ponzi, mówił, jaki to jest scam, no to teraz e, Cramer mówi, że Bitcoin jeszcze się nie ostudził po tym wystrzale do stu ośmiu tysięcy, no i powinien zaliczyć dziewięćdziesiąt tysięcy. On mówi o dziewięćdziesięciu tysiącach, Rafał mówi o Bitcoinie poniżej dziewięćdziesięciu tysięcy. No zobaczymy, który z nich będzie miał rację, czy faktycznie, tak jak powiedziałem, będziemy mieli ten drastyczny, szybki zjazd. I tutaj ja też założę sobie pewnie jakiegoś longa na dźwigni, bo to jest mega, mega, mega według mnie okazja, gdyby doszło do takiego zjazdu. Czy jednak obydwoje ci panowie zostają wyjaśnieni i rynek pójdzie do góry. We will see soon. Dobra, przechodząc dalej. Co do tego roku, który nam się zaczął. Jest to tak zwany rok pohalvingowy. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku mieliśmy halving. W dwa tysiące dwudziestym roku mieliśmy halving w szesnastym, dwunastym. To są lata, kiedy odbywa się halving i ten rok nie jest jakiś specjalny nigdy dla rynku krypto. Po halvingu przeważnie zaliczamy jakąś korektę i potem zaczynamy sobie powoli rosnąć. Natomiast ten rok następny po halvingu jest tym rokiem bardzo mocnym. I jeżeli popatrzymy sobie na dwa tysiące siedemnasty rok, to w pierwszym kwartale tego roku pohalvingowego Bitcoin zrobił dwanaście procent do góry, W drugim kwartale po halvingowym sto dwadzieścia trzy procent, potem osiemdziesiąt procent i potem dwieście piętnaście procent do góry. Jak popatrzymy na Ethereum w tym roku po halvingowym, to pierwszy kwartał pięćset procent do góry, później czterysta pięćdziesiąt procent do góry, potem dziesięć procent i na koniec sto czterdzieści dwa procent do góry. Następnie mamy rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Tutaj trochę inaczej to wyglądało. Bitcoin bardzo mocno zaczął ten rok, ale poprzedni już skończył gigantycznie do przodu. Bo w tym ostatnim kwartale roku halvingowego Bitcoin zrobił sto siedemdziesiąt procent i w pierwszym kwartale sto trzy procent. Potem mieliśmy ten duży zjazd praktycznie o połowę i na drugą nóżkę, jak to często mówiłem, Bitcoin podskoczył o dwadzieścia pięć procent do góry. Ethereum tutaj też bardzo ładne plusy zaliczyło wtedy sto sześćdziesiąt procent, osiemnaście, trzydzieści dwa i dwadzieścia dwa procent w górę. I teraz wchodzimy w pierwszy kwartał dwa dwadzieścia pięć. Na razie Bitcoin jest pięć procent do góry, Ethereum osiem przecinek sześć procent do góry. No i wypadałoby, wypadałoby dobrze na zielono zamknąć właśnie ten pierwszy kwartał. Pytanie tylko, czy bardziej ten rok będzie przypominał dwa siedemnaście, czy bardziej będzie przypominał dwa dwadzieścia jeden. Zobaczymy już za niedługo. Ja jeszcze ten temat skomentuję na sam koniec, opierając się o naprawdę bardzo fajny wpis CryptoBerba. Przechodząc dalej, likwidacje, no to sto siedemdziesiąt trzy miliony dolarów zostało zlikwidowanych w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin i mniej więcej po połowie shorty i longi. Sprawa z E T F-ami. Mówiłem Wam, że końcówka roku nie była zbyt dobra dla E T F-ów, oczywiście tych bitcoinowych, bo widzieliśmy spory outflow. Natomiast trzeciego stycznia dziewięćset osiemnaście milionów dolarów wpłynęło do bitcoina. No i to właśnie głównie z tych E T F-ów, które mają ten wpływ na cenę. To, o czym ja Wam cały czas pokazuję. To jest taki mój skrót myślowy, no ale to się po prostu sprawdza i pokazuje, jak wykres reaguje. Więc dziewięćset osiem milionów inflow. Zobaczymy, jak to w poniedziałek będzie wyglądało, no bo oczywiście jak ja to nagrywam, jest niedziela, więc dzisiaj te rynki są zamknięte. E, przechodząc dalej, kto jeszcze planuje wpompować tutaj naprawdę gigantyczną kasę w ten rynek? Oczywiście MicroStrategy i Michael Saylor powiedział, że ich targetem jest zebranie dwóch miliardów dolarów przez te publiczne zbiórki w pierwszym kwartale tego roku. Czyli tylko w pierwszym kwartale chce zainwestować dwa miliardy dolarów w bitcoina. Jeżeli ktoś z Was zastanawia się, ile to jest dwa miliardy w bitcoinie, no to ja Wam już spieszę z odpowiedzią. Przechodzimy tutaj. <clears throat> dwieście, dwa tysiące, dwadzieścia tysięcy, dwieście tysięcy, dwa miliony, dwadzieścia milionów, dwieście milionów, dwa miliardy dolarów. Planuję skupić zatem dwadzieścia tysięcy, czterysta dwadzieścia tysięcy po prostu bitcoinów, plus minus. Takie są plany na pierwszy kwartał pana Saylora. To nie jedyne ciekawe zdanie, które wypowiedział w ciągu ostatnich kilku dni. Był tutaj sobie Fox Business i powiedział, że spali swoje klucze, czy będzie kazał spalić swoje klucze do Bitcoina, kiedy odejdzie z tego świata. Po to, żeby nikt nie sprzedał Bitcoina. No, Saylor chce się stać Satoshim V dwa. Satoshiego tokeny leżą sobie na wallecie, nikt nie wie, kto jest Satoshim, nikt nie ma dostępu do tych kluczy i one, miejmy nadzieję, przepadły na wieczność. I Saylor mówi tutaj o podobnym schemacie, chce, żeby po jego śmierci nie sprzedawano tych bitcoinów i chce, żeby te bitcoiny zostały na jego wallecie. Przypominam, tokeny Satoshiego to są tokeny Satoshiego. Tokeny Saylora to są tokeny spółki MicroStrategy, więc on oczywiście tak sobie może mówić. I swoje prywatne bitcoiny oczywiście może tam powiedzieć, żeby ich nie dotykać, niech się klucze spalą i elo, nie? Natomiast spółka ma tutaj pewne zobowiązania, więc, y, no, fajnie to brzmi. Niech pompuje nasze bagi takimi tekstami, a my musimy jednak to przez swój mózg przepuścić. I jeszcze jedna informacja odnośnie Saylora. Skomentował on to, że Warren Buffett trzyma bardzo wiele gotówki teraz na swoim portfelu, czy na portfelu tak naprawdę spółki Berkshire Hathaway oczywiście. Mówi, że niszczy, czy tam traci trzy miliardy dolarów miesięcznie w zyskach dla swoich akcjonariuszy. Przez to, że nie trzyma aktywów, które jakiś tam yield mu generują, nie wiem, jakieś obligacji, akcji, czegokolwiek, no to chłop trzyma w cashu mnóstwo, mnóstwo miliardów, przez to traci trzy miliardy dolarów miesięcznie. Czy Buffett wie coś więcej od nas, że trzyma tyle gotówki i nie ładuje jej w rynek, czy może po prostu się myli? Tego na razie nie wiemy. Dalej. Co mówili eksperci o cenie Bitcoina? Tutaj było spisanie pewnych predykcji od różnego rodzaju, e, firm, znanych instytucji ze świata kryptowalut, jak oni przewidywali cenę Bitcoina na koniec roku, no i kiedy te przewidywania dokonywali, tak? Mamy Bitwise, oni mówili w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego, że Bitcoin będzie kosztował około osiemdziesiąt tysięcy dolarów na koniec roku. No powiedzmy, jakoś tam to się spina, bo kosztował dziewięćdziesiąt przecież chyba trzy. Dalej mamy Arthur Hayes, on oczywiście był C E O BitMEXa. E, W lutym mówił, że Bitcoin będzie kosztował siedemdziesiąt tysięcy dolarów na koniec roku. No nie trafił, pomylił się o ponad dwadzieścia tysięcy dolarów. Później mamy CryptoQuanta, którzy strzelili w sto dwanaście tysięcy dolarów. Można powiedzieć, że w szczycie Bitcoin był po sto osiem tysięcy, więc byli blisko. E, Bernstein tutaj mówi dziewięćdziesiąt tysięcy, więc też dobra predykcja. Standard, e, Chartered, nie znam ich, sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów, nie trafili. I Bitfinex to gdzieś sto tysięcy, sto dwadzieścia tysięcy za Bitcoina. Też mniej więcej ta firma trafiła. Natomiast te predykcje na ten rok no, są odjechane. Można je poczytać tutaj w tym artykule, ale mamy wartości od stu pięćdziesięciu dwustu tysięcy dolarów przez pół miliona czy nawet milion. Tutaj jednak bym trochę uważał i ten kubeł zimnej wody sobie samemu na głowę wylał, bo nie sądzę, że w tej hossie zobaczymy tak odstrzelone kwoty. Ale czas pokaże. Altcoiny. Dominacja bitcoinów przebiła ten poziom pięćdziesiąt siedem i pół procent, więc zjechaliśmy poniżej tej wartości. Trochę altcoiny poodbijały, X R P tam widziałem trochę wróciło. Ukochana przez wielu Solana również wskoczyła z powrotem powyżej dwustu dolarów. No i cała masa innych altcoinów, do kilku zaraz przejdę, też w końcu coś tam zaczęła rosnąć. Co do altcoinów, no to mniej więcej te dwieście czterdzieści pięć dni po halvingu altcoiny zaczynały swój altcoin season. To jest wpis sprzed tygodnia, natomiast jakbyśmy sobie dodali tutaj ten tydzień, to właśnie teraz ten zjazd, który zobaczyliśmy tutaj, bo tamten wpis był pisany dwudziestego ósmego grudnia, czyli mniej więcej tutaj, no i od tamtego czasu dwa procent w dół, no to powinniśmy zaczynać altcoin season, powinniśmy właśnie rozpoczynać rynek altów, czyli teraz altcoiny zdecydowanie mocniej powinny rosnąć niż Bitcoin. Oczywiście, pamiętajmy, rynek to nie jest sala operacyjna. Tutaj nie będziemy wiedzieli dokładnie co do godziny, czy co do dnia, czy nawet co do tygodnia czasem, kiedy rozpocznie się sezon altów, czy on w ogóle się rozpocznie. Ja uważam, że on się rozpocznie jak najbardziej, natomiast nie bądźmy tutaj aż tacy precyzyjni, tak samo jak sobie wyznaczacie na wykresie różnego rodzaju strefy zakupowe, sprzedażowe, to też przecież nie ustawiacie jednej konkretnej ceny, tylko dajecie sobie jakiś range, jakiś przedział, w którym chcecie dokonać sprzedaży, czy też zakupu. Tak samo jest właśnie tutaj, jeżeli chodzi o, o te wszystkie predykcje. Zobaczymy, czy ta się również sprawdzi. Co do E T F-ów na Ethereum, no to tutaj też trzeciego stycznia mieliśmy delikatny inflow, nie aż tak duży jak na oczywiście Bitcoinie, natomiast coś tutaj z powrotem zaczęło wpływać do Ethereum. Przechodząc dalej do tych altcoinów, no to mamy oczywiście projekt aiva. Tutaj z tego co widziałem, zaczęli delikatnie od wczoraj ruszać ten temat na koreańskich grupach. Południowa Korea zaczęła tutaj promować ten token, stąd też ten wzrost z jednego centa do jeden przecinek sześć centa, czyli sześćdziesiąt procent do góry. Odreagowanie po tym wystrzale i zobaczymy, jak dalej będzie się tutaj to wszystko sprawowało. No i ja liczę mocno na ten projekt, bo myślę, że jeszcze tutaj swoje mm, pokażę rogi. Z tego co wiem, czekałem po prostu, żeby ten rynek się wyklarował, żeby kapitał zaczął płynąć do altcoinów. Kolejna giełda ma tutaj być jakaś, kolejne osoby mają o tym projekcie mówić, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Fajną funkcję też mają, bo no, gościu napisał, że jego kolegi mama jest w śpiączce od ponad roku. No i nie może z nią oczywiście porozmawiać. Mama tego kolegi ma trudną sytuację, no i chłopak po prostu czeka, żeby z tą mamą swoją porozmawiać. No i oni powiedzieli, ej, jeżeli masz próbki głosu, jeżeli masz nagrania, gdzie twoja mama mówi, wypowiada się, możesz nauczyć naszego A I agenta właśnie stylu wypowiadania się twojej mamy, tego jak twoja mama mówiła, tworzyć sobie takiego prywatnego agenta i po prostu z nią rozmawiać. Jeżeli to będzie dla tego chłopaka pewnego rodzaju, nie wiem, terapia, da mu to jakąś nadzieję, tak, na, na szybszy powrót mamy do zdrowia, no to naprawdę jest to mega ciekawe rozwiązanie. W ogóle wcześniej o tym nie myślałem. A ktoś ten temat zarzucił właśnie na Telegramie Aivy i oni to skomentowali, że właśnie coś takiego można zrobić u nas w aplikacji. No, powiem wam, wykorzystanie, o którym nie pomyślałem, jednak to faktycznie wielu ludziom może w jakiś sposób taki właśnie terapeutyczny pomóc, nie? Oczywiście, no, będą żyli pewną nadzieją, tak? Gorzej jak ta osoba już faktycznie nie żyje, niestety odeszła, tak? Żona, mąż, dziecko, ktokolwiek wiele lat temu i wy macie te nagrania i chcecie, chcecie sobie przywrócić te dźwięki, czy porozmawiać z tą osobą. Okej, no ciężki temat, ciężki temat. U, u, ucinam to teraz, natomiast jest to jedna z funkcjonalności tego projektu. Kolejny projekt, który ma grube, grube naprawdę informacje w tym miesiącu, no to jest Neural. Ostatnio jak ktoś słuchał ich Space'a, to głowa puchła od tego, co oni chcą wypuścić jeszcze w styczniu. Oczywiście te swoje oprogramowanie, ten system operacyjny. Projekt krypto wypuszcza system operacyjny. Silnik do generowania landscape'ów, do generowania różnego rodzaju krajobrazów. Mocna rzecz. No i oczywiście listingi na ceksach są w tym roku planowane. To jest wygenerowana postać przez nich, przez A I, przez sztuczną inteligencję, która naprawdę jest porównywalna, jak tutaj napisali, z, z modelami, które generują firmy ze świata Web dwa. Więc naprawdę ten projekt giga, giga tutaj się rozwija. Jestem ciekaw, jak to dalej pójdzie. Po tych wszystkich informacjach mieliśmy piękny wzrost z dziewięciu dolarów na piętnaście ponad dolarów. No i teraz odreagowanie na ponad trzynaście, ale tutaj ten projekt naprawdę jeszcze może pokazać rogi. Ktoś się pyta, Kamil, yy, jakie masz targety wyjścia? Nie mam na razie. Chciałbym, żeby ten projekt dojechał do jednego miliarda dolarów kapitalizacji, czyli jeszcze zrobił kilka xów. Jak będzie, czas pokaże, ale mam nadzieję, że faktycznie sobie jeszcze mocno poradzi. Projekt, który też tutaj po odreagowaniu nawet do czterdziestu dziewięciu centów zrobił sto procent, E A W dziewięćdziesiąt centów niecałe teraz. I też tam cały czas team się rozwija, możecie sobie wbić do nich na Twittera, na Telegram, porozmawiać z nimi. Mega kontaktowi, nigdzie się nie wybierają. Do altcoinów to poruszyłem wcześniej temat Solany. No i Polymarket i Bloomberg wskazują zwycięzcę wyścigu E T F-a. Tego nikt się raczej nie spodziewa. No i oczywiście mamy tutaj informację, że Solana, Solana ma być tym kolejnym E T F-em. Jeżeli popatrzymy sobie na popularność projektów, jeżeli popatrzymy sobie na wolumen, ilość użytkowników, no to tak, to oczywiście Solana może mieć swoje pięć minut jeszcze w tej hossie. Może ten E T F zostać stworzony, tylko GitHub dorobić takie artykuły, opierając się o zakład na Polymarkecie, którego wolumen, odświeżę, żeby nie było, wynosi dwanaście tysięcy dolarów, no to ja mam sam tutaj zjechać im tą cenę do zera, to ja mam sam poświęcić dziesięć koła, dwanaście koła, żeby zjechać tą cenę do dołu. No to jest bullshit trochę, tak? Ludzie postawili na ten zakład dwanaście tysięcy dolarów na razie. No to jest śmieszny pieniądz, więc to nie jest wybór Trumpa, gdzie tam jakieś miliardy przecież były wolumenu. To jest dwanaście tysięcy dolców, więc no nic to kompletnie nie znaczy. Kompletnie to nic na razie według mnie nie znaczy. Kończymy, przejdźmy na chwilę do Stanów Zjednoczonych. S and P pięćset, fajne odbicie na koniec sesji, ponad procent do góry. Nasdaq tutaj jeszcze lepsze odbicie, jeden przecinek siedem procent do góry. Natomiast te dołki są tutaj niższe, więc zobaczymy, zobaczymy jak to się faktycznie rozwinie. I tutaj dochodzimy do tego wpisu Adriana CryptoBerba. Oczywiście co kto tam o jego działalności myśli, to nie jest, e, czas teraz, żebym ja się na ten temat wypowiadał. E, wpisy o Litecoinie oczywiście znalazły się pod moim retweetem w tym temacie. Wasza kwestia, ja Litecoina porzuciłem już dawno, dawno temu. Nie wierzę w żaden sposób w ten projekt, że on jakąś cenę zawrotną osiągnie. Natomiast każdy ma jakieś ciekawe wnioski. Adrian na rynku też długo jest przecież. No i powiedział e, coś, co ja sobie też myślałem, tylko on to właśnie spisał fajnie tutaj na papier, nazwijmy to. Wszyscy spodziewają się double topu w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Myślę, że się mylą. Czyli dwa tysiące dwudziesty piąty rok miałby wyglądać właśnie jak rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, czyli mieliśmy duży wzrost w pierwszym kwartale tego roku. Potem było sell in May and go away, całe wakacje lipa, no i potem w trzecim kwartale z powrotem, jak ludzie wracają do życia, czyli ten październik, listopad, wtedy kiedy były te wzrosty największe, no to mamy drugą nóżkę i jeszcze wyższy wystrzał. No i on mówi, że tak nie będzie. Po pierwsze, identyczne wykresy się nie zdarzają. Praktycznie nie ma opcji, żeby cyklicznie takie same wykresy się zdarzały. Fakty są takie, że sto procent szczytów na rynku krypto odbywały się albo w drugim kwartale, albo w ostatnim kwartale roku. Ma to też odzwierciedlenie właśnie na rynkach w Stanach Zjednoczonych, czyli chociażby na S and P, gdzie rynek krypto jest bardzo mocno przecież z nimi skorelowany i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę przeczytajcie sobie cały ten wpis i on naprawdę fajnie tutaj napisał, żeby zabrać z rynku jak najwięcej w drugim kwartale, w pierwszym kwartale tego roku. Że jak macie wzrosty potężne na swoich projektach, bierzcie zysk. Wyciągajcie go z rynku, bo przyjdzie i tak dużo osób, które będzie napalone na wasze projekty, które będzie kupowało topy, bo ktoś ten top, ktoś ten szczyt musi kupić. Ktoś te torby od was po prostu, po prostu musi zgarnąć. Nie ma innej opcji. Jeżeli wy kupujecie, to ktoś wam sprzedaje. Jeżeli wy sprzedajecie, to ktoś od was kupuje ten towar. To, że wy komuś sprzedacie na górce, no bywa, tak? Wasz plus, jego minus. On też liczy na to, że sprzeda to po prostu komuś jeszcze wyżej. On tak samo jak ja twierdzi, że dwa tysiące dwudziesty szósty rok, no to będzie bessa, to będzie rynek ni-, niestety niedźwiedzia, więc nie spodziewajmy się, że ta hossa przedłuży się nie wiadomo jak, bo raczej tak po prostu nie będzie, oczywiście. Instytucje kupują bitcoina, państwa zaczną kupować bitcoina, Stany Zjednoczone kupią tam setki tysięcy bitcoinów jeszcze i tak dalej. Super, wszystko fajnie. Jednak cykliczność jest cyklicznością, na razie to działa. Bitcoin nie zaliczył jeszcze poważnej recesji, jeszcze poważnej bessy nie zaliczył. To o tym rozmawialiśmy ostatnio sobie z Łysym właśnie, Maciek trzy dwa jeden crypto również to potwierdza, więc nie popadajmy w FOMO, kiedy inni będą w nie popadać i trzymajmy się swojego planu i naprawdę zbierajmy zyski z tego drugiego kwartału czy pierwszego kwartału. No zobaczymy, kiedy nam te wzrosty największe przyjdą. A na koniec taki fajny wpis. Czeka nas koniec płacenia gotówką, niedługo nowe limity. Już niedługo nie zapłacisz za używany samochód czy remont domu gotówką. Od dwa tysiące dwudziestego siódmego roku wchodzi limit płatności gotówkowej w wysokości dziesięć tysięcy euro. Eurokraci mają w planach wprowadzenie kontroli tożsamości przy transakcjach gotówkowych powyżej trzech tysięcy euro. W ramach kontroli obrotu gotówki mają powstać nowe narzędzia inwigilacyjne dla osób posługujących się kryptowalutami. Ściśle monitorowane mają być wszystkie transakcje powyżej jednego tysiąca euro. Warto wskazać, że polskie rządy są bardzo nadgorliwe w tej sprawie. W transakcjach pomiędzy przedsiębiorcami limit wynosi piętnaście tysięcy złotych, a PiS próbował nawet przeforsować limit w wysokości osiem tysięcy złotych, co ostatecznie się nie udało. No naprawdę, osiem tysięcy złotych w tych czasach to nie obraźcie się, ale chyba sami to potwierdzicie, śmieszny pieniądz. Szczególnie dla przedsiębiorcy, tak? Ja nie mówię dla jednej, dla osoby, która zarabia to osiem tysięcy, bo za osiem tysięcy spokojnie w większości miast w Polsce idzie się utrzymać. Wynająć sobie jakieś mieszkanie, mieć jakieś pieniądze na życie. Natomiast osiem tysięcy złotych dla przedsiębiorcy, który zatrudnia ludzi, ma wydatki różnego rodzaju, stałe, niestałe, jakieś tam ekstra, które wyskakują, no to jest śmieszna kasa. Przecież teraz została podniesiona pensja minimalna, teraz na godzinę jest chyba trzydzieści złotych i pięćdziesiąt groszy. Koszt dla pracownika to jest kilka ładnych tysięcy, to podchodzimy prawie pod te osiem. No więc inwigilacja trwa, kontrola coraz większa niestety nadciąga.
Dwa zdania o Kryptosilesii. Przypominam, że mamy już lokal na afterparty. Widzimy się od dwudziestej trzydzieści, dwudziestej pierwszej na Mariackiej w lokalu Magazyn. Za sześć dni widzimy się oczywiście na Kryptosilesii. Mam nadzieję, że dzisiaj lub jutro dostanę grafikę z agendą, bo agenda jest przygotowana. Parę osób się o tą agendę już pytało, więc wrzucę ją tutaj na stronę. Czekam tylko, tak jak powiedziałem, na grafikę. Mamy już wszystko tutaj ustalone. Będą dwie debaty, będzie sporo wystąpień solowych. Będzie też mm, rozmowa o Mice, oczywiście o T F R-ze, będzie o analizie technicznej Bitcoinie, będzie o, <laughs> o tym, gdzie jest moja kasa. To Cezary Ziarkowski oczywiście ten temat porusza. Będzie o memcoinach, o makroekonomii, wpływie tych wszystkich regulacji właśnie na Bitcoina. Naprawdę będzie się sporo działo. E, Jak ktoś nie widział, to wrzuciłem na swojego Instagrama taką rolkę z podsumowaniem roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, oczywiście pod względem podróżniczym, tak? Podróżniczym. Tutaj macie też takie przygotowane, em, rolki sumowane z różnych krajów, w których byłem. Jak ktoś chce sobie pooglądać, jak to tam wygląda, to oczywiście zapraszam na mojego Instagrama. I jak już tutaj chillujemy media społecznościowe, no to pamiętajcie, że dość regularnie publikuję na TikToku, również tutaj też tych filmów już się, e, kilkadziesiąt pojawiło. Ostatnio nawet zaczynałem niektóre jakoś tam łapać malutkie wirale. Tutaj było sto dwadzieścia tysięcy, dwadzieścia, szesnaście, piętnaście. No coś tam powoli, powoli zaczyna, e, kiełkować. Dobra, tyle z mojej strony. Dziękuję Wam serdecznie za wysłanie tego materiału. Życzę Wam udanej reszty niedzieli. Wypoczywajcie jeszcze jutro, ze względu oczywiście na święto. No od wtorku zaczynamy wszyscy z powrotem pracę. Skończył się tak zwany tax harvesting w Stanach Zjednoczonych. Nie mogą już sobie generować kosztów na koniec roku i robić tych hachmentów podatkowych, więc miejmy nadzieję, że zaczną teraz odkupować nasze piękne kryptowaluty. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję i widzimy się w kolejnych filmach na kanale. Cześć!